Rolling, rolling, wiosna w kalendarzu.
Może spełni nauka wkoło, na wagarach nam wesoło. Z filharmonią raz do roku śnieg i mróz był solą w oku.
Lecz marzanne mocne baty, gdzie te pszczoły, listki, kwiaty. Dzi na ten czas czekają, dni do lata odliczają.
No bo wiosna i Wielkanoc, zaraz będzie grill majówka. Klasy ósme boli główka, potem z górki na pazurki. Czas wycieczek w chmurach głowy, zakochania czas majowy, ale zaraz ten marcowy kończyć trzeba.
Rap gotowy! Rolling, rolling, wiosna w kalendarzu. Rolling, rolling, wiosna w kalendarzu.